To przez Bielany chyba, nie? 404 kierunek Katowice.
No, normalnie.
Wolne.
Wolne?
Wolne, tak. To karetka za nami?
Tak.
Trochę nam odjechali. <laughs> Tutaj, dobra. Kraków 998, OSP Kryspinów na miejscu. Dobra. Dobry. Ile masz poszkodowanych?
W sumie to dwóch, ale pan ma pęknięte naczynko wokół, tutaj krew z nosa, a reszta jest w porządku.
Mhm. Mhm. Dobra. Podawa się sytuację, czy nie?
Właśnie poszedł podać, no.
Aha.
Mało się.
Co, bo zadzwonię, bo karetka nas minęła i pojechali w innym kierunku.
No.
I to jak zawrócę tutaj.
Dobra.
Jest okej.
A podpinane tu jest wszystko? Aha.
Kraków 998 na lotniska Balice?
A pamięta pan wszystko, co się stało? Nie stracił pan przytomności?
Nie, nie, nie.
Okej, oprócz tej głowy coś boli jeszcze?
Nie, nie, nie.
Mhm. Tu nie boli nigdzie, jak dotykam.
Nie, nie.
Tylko to oko, tak? Nos?
Nie.
Jechali z przodu czy z tyłu?
Z przodu.
Z przodu, tak? Oprócz tej ręki coś jeszcze?
No krew mi z nosa poleciała i tu mam, trochę mnie piecze, tu mam otarcie jakieś.
Mhm. Mhm, okej.
Zdarzenie o której było? Ile minut temu gdzieś kurwa się minęło? 20 minut temu dobra.
Kraków 998 na lotniska Balice?
Ratunek na to, dobra. Przytrzymaj sobie tutaj, ja ci to przykleję.
Nie wiem, czy słyszałeś korespondencji, czy to leciało na miejscu. Jest jeden samochód, który uderzył w bariery energochłonne, dwie osoby lekko poszkodowane, karetka dojeżdża na miejsce. Siły środki interwencji na tym momencie.
Mhm.
Rozumiem, powiedz jeszcze o utrudnieniach w ruchu i w którym to dokładnie jest. Jeden pas ruchu mamy zablokowany, jest tu lewy pas i to jest dokładnie przed wjazdem na bramki w kierunku na Katowice na tym ślimaku.
Czekaj, tutaj przez środek damy. A pod... no.
To nie krwawiło, tylko to takie otarcie było.
Wiem, tylko musimy, wiesz, zasłonić, żeby tam...
No.
Poza tym coś jeszcze boli ciebie?
Nie.
Też pamiętasz wszystko, co się stało, tak?
Tak.
A na coś przewlekle się leczysz?
Przewlekle nie.
Mhm.
Powiedziałem, że dwie osoby weźmie to gość z lawetą, nie? To tak nie jedzie, bo z karetka, z karetką, nie?
No wie pan, a pan chce jechać do szpitala?
A, no nie.
No wie pan co, głowa to lepiej pojechać, przebadać się, bo to nie ma co. Może się wydawać powierzchowne, a może być tam coś więcej. Miejmy nadzieję, że nie, więc lepiej być przezornym. Tu tylko krew, nie? Brudna.
Tak. To doraźne, ale tam już tak nie tak. No to, dobra.
Patrzymy.
Opatrunki hemostatyczne, bardzo proszę.
LSRG 3
K01022 zgłoś się dla OSP Kryspinów. K0122 zgłoś się dla OSP Kryspinów. Cześć. Mamy tu dwóch poszkodowanych. Proszę? Mamy tutaj dwóch poszkodowanych. Pan z urazem, tutaj twarzoczaszki i tutaj młody chłopak.
330, zgłoś się do 332.
Z ośrodku GBA, zgłoś.
Zrozumiałem.
303 22 lotniska Balice.
Powiedz mi dokładnie, gdzie to jest.
Słuchaj, musicie jechać tak jak na bramki w stronę Katowic. Na tym ślimaku to jest dokładnie. Na bramki na Katowice się kierujcie.
Dobra, teraz już zrozumiałem dokładnie. Zaraz będziemy.
Przyjąłem, dziękuję.
No pewnie. Wszystko?
Dzięki panowie, na razie.
Dzięki.
Kraków 998 dla lotniska Balice.